W tym filmie będziemy znowu grali w kolejny horror mod, który widocznie dużo z was lubi patrzeć, jak my cierpimy, grając w te rzeczy, więc macie kolejny film na temat horror modów, ja z Markiem. Miłego oglądania.
Dobra.
Czekaj chwilę, mogę chwilę?
Jasne.
Możemy.
O kurde!
Co?
Patrz na to.
Ja pierniczę.
<laughs> Co to jest? A na R to serio.
A włącz muzykę.
Idziemy zobaczyć, co tu jest. Pewnie nic nie ma, jak zwykle, szczerze. Tego nie... O, dosłownie. Czekaj. Ja nie może tam wejdę. To jest... Auto tam pies po... Ich związę szczerze. Ścinamy dribnu. Co?
Co jest?
Co tu się z tym stało? Co?
No i fajnie.
Eee, bo ja się boję, że mi się to na ryj mi to spadnie. Ej, dobra. Fajna, ej, szczerze, ej, fajna mechanika, szczerze.
Jaki to jest mod?
Co, co to jest?
Nie wiem. Ale się dowiemy. Nie ma kapy, trudno się mówi, idziemy do B S L. Right, to...
Kurde, o to wygląda.
Wiem, B S L, ale B S L jest lepszy. Jeżeli B S L, w sensie kappa ma lepsze shaderki, ale no dobra.
Osiem czopów muszę zrobić, wow. Ale fajnie, fajnie się te drzewa tnie tak szczerze, muszę powiedzieć.
A fajnie, fajnie fizyka dobrze spala, o to mi się, o to mi się bardzo podoba. Ej, wejdź do tego budynku.
Tak. Tego? Ej, jak szczerze boję się, że to będzie to samo co tego, że mi zrobi ten nosek mobilną, szczerze.
Ej, echo bardzo fajne.
Nie mogę.
I nie, ej, to jest co? Ej, fajne.
Co jest fajne. To mnie tu będą torturować? O. Jesteśmy w kościele, nic mi nie grozi. Bo to z tego założenia. Rozumiem, że R to serii od shaderów.
No weź zmień to.
To?
To, no to jest.
Ale lampki wezmę, lampki wezmę. Raczej lampkę wezmę.
Jak mówi Kuba.
Też się trochę uwierzę.
Na F-kę, na F-kę, to na F-kę.
O mój Boże. Mega.
Powinien to przy, przygotować, zanim zaczniemy tego tak naprawdę.
Szczerze.
A, no, to jest te, ten, no, mewy.
Jakiś ptak. O! Nie.
Ta, ta mapa jest trochę lekkim cheatem, nie?
Zobaczmy. Walone z niej tak nie będę korzystać.
Ale też na nie patrzyłem na nią.
Wodna woda. To jest.
Na kapce jest lepsza woda właśnie. Na kappa.
Dobra, z tego wygląda Patryczek.
Co?
To tylko wygląda.
No wygląda.
Nie ma tu jakiegoś cave'a gdzieś? Nie wiem, gdzieś. No.
Znaczy nie.
O! O, pa!
Mówiłem, że fajna fizyka jest fajna tutaj. Pa, pa, tak jak leżą, to jest bardzo fajne.
O, no. Grot, to mi się też podoba, szczerze. Wiesz, jak ją trafił, byłoby dobrze.
No.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Nie wiedziałem, że tak szczerze to jeszcze będzie. Na E, na V jeszcze coś mam. Najgorzej.
No, ale trzy osoby nas oglądają, więc luz.
No. Jedno coś ty, Patryk, tak.
Czyli dwa.
O!
Co to jest? Ściga jakaś. Uuu.
Ole stuff!
A weź, e,
Cooked salmon. Ej, dobra, jak to mam, to czekaj chwilę. Na ze... Ja swoich bindów nie mam, najgorzej. Dobra, to, to jest po pierwsze, co robię. To jest najważniejsze, szczerze.
zrób mieczek, czy coś w tym stylu.
Czekaj, patrzę, co to w ogóle jest. To łóżko też zrobię, łóżko też zrobię.
Ej, możesz zrobić to, to, ten, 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 no. Ten, to jest lepsze.
No, dobra. Nie uwierzę ci, bo ja nie grałem w tym jeszcze.
Ja tylko testowałem mody tak naprawdę, tego patrzyłem, co się dzieje tak naprawdę, bo to jest jakby, to jest typu, wiesz, śpiwór, o, tak powiem.
A, dobra.
Patrz. Dobra, postaw to na to znowu, nie? No patrz.
A, i fajne to jest. I że się nie niszczę, to jest też plus. Nie ma jakiegoś cave'a?
Dobra, to
Nie, dobra, znowu wezmę kamień.
Slapy?
Wow. Fajnie, fajne to jest, szczerze mówiąc. A wiesz co, ja tak może sobie na wszelki wypadek zrobię tego. Łódkę? Jakby już wiesz, uciec od nich, czy coś. Ten dźwięk nie, nie jest dobry. Nie, nie jest dobry.
No tak.
Co to jest?
A się spieniałem, tak skoczyli do wody. No to są tylko dźwięki, ale nie wiem, to tylko teoria. Ale laga do nas.
Log.
No.
Log.
Ty masz trzydzieści F P S-ów.
Nie pisz.
Powinienem zrobić, czekaj, za-, czekaj, zaraz się naprawię.
Nie ma, nie macie co bać, mam, mam w sumie tarczę, no nie? No szukamy tu jakiegoś cave'a. Albo nie mam.
To są mi ciekawe dźwięki.
A już noc się zbliża. Myślisz, że spać? Dobra, czasu to czas sobie pośpię. Ale tak raczej nie.
Ty nie możesz spać co chwilę, żeby był content słuchaj.
Ta, no. Wiem, wiem, że to zgadniał. A ja sobie mogę, że bloki sobie tak wstawię na pewno.
No i pa, zalicza nas.
No faktycznie. Lagi.
I powinno.
Czekaj. Lagi mam.
A, no to.
Ma sześćdziesiąt, czterdzieści trzydzieści F P S-ów.
Ja po prostu zmieniłem render distance, a tu nie ma nic. O kurde!
Co?
To coś mi goniło!
Sprawdzę na live'ie.
Coś mi goniło!
Na live'ie, na live'ie, na live'ie, zobacz.
Coś mi goniło, coś mi goniło, coś mi goniło.
Nie, zobaczmy na live'ie.
Za chwilę to będzie, za chwilę to będzie. Ej, coś mi, ej, coś mnie faktycznie goniło. Co jest?
Ej, widziałem, widziałem, widziałem na live, ale to tylko od małego...
Ej, jak dobrze to była woda, dosłownie.
A to od małego kąta widziałem stoi. Mo- może mikrofon coś jest wspólnego na ten temat.
Nie wiem. Tak mi go włączył.
A wielką włącz, na sekunda. No teraz go wyłączmy. No. Ej, bo jeszcze się na czerwono. Wiesz o co chodzi?
A to jest... Czekaj. To tam gdzieś jest to. Tu jakieś mopki są.
Było coś tam. Się te było, czar było czarne, słuchajcie, było czarne.
I wiadra nie mam i to jest najgorsze.
Ej, czekaj, czekaj, zrobić, czekaj, e, czekaj, bo coś tam jest, słuchajcie. Tam jest.
No tam jest dym.
Widziałem źle. A no chodź na F pięć.
Niczego byłem, wiesz, łatwiej.
Się peniasz?
Nie, mi tak łatwiej, wiesz. Ej, coś tu jest.
Zombie.
Zombie.
No, no, no. Jezu, mewa.
Nie no.
Zróbmy na pięć, żeby nie było tak, wiesz. Tak, pro, tak, tak.
O! Nic nie Nie.
Ty jadłeś? Pierdolę. A włączysz shadery. Nie, bo shadery dają klimat, nie?
No.
Jo.
Jo! On mi zielił! E, Okej, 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 jest ciężko. Ej, myślisz, że go do łódki mogę? Nie, bo ja wiadra nie mam i to jest najgorsze, ja wiadra nie...
Da, do spróbuj z łódką.
Wiadra nie miałem, najgorzej, bo ja miałem na tym wiadro.
No. Okej, wiedziałem, gdzie dadłeś.
No raczej już nie mam. To można zrobić. Może coś tam jeszcze jest faktycznie. Dobra, także... A nie, bo ja tam mam żarcie, dobra.
Laderkę rób. Laderkę spróbuj, mógłbyś zrobić.
No faktycznie. Ale... <laughs> Co się tu dzieje?
Dobra, dobra. Ale m- mam itemy, nie jest źle. Odzyskałem, odzyskałem. Dalej nie mam wiadra. Czekaj, załóżmy na siebie odzianie i Jezus, Jezus, Jezus. Ale dźwięki są fajne. Echo jest takie.
No, a to mi się podoba też.
Dobra, to wywal. A to, to faktycznie to mi daje, no. Ale ma też bloki, ma też bloki. Też są dobre.
No.
Tak szczerze, no chyba idziemy do tego domku już powoli, co nie?
Tak. Co na to iść? A, to jest ta łódka.
Do której nie wszedł chłop.
No. Co jest?
A owce są. A ja, ja pamiętam, ja pamiętam, bo jakaś mi się na pewno tu przemieni w tego, w tego dziwnego takiego stworka.
Jedna z tych na pewno. Tak, że to.
Wow.
Nie widzicie, tak?
Nie, nie chcę mi się. A wejdźmy najpierw tu, zobaczmy, co tu jest.
Może chcę właśnie tam zobaczyć.
I nowy blok. Dźwięków nie robi.
Co?
Villagerowie? Jest jakaś piwnica?
Co tam, co, co, co?
No to czekaj, to najpierw w górę pójdźmy.
Co on tu robi?
Siemo! Dobra, to mogę zabrać, to mogę zabrać. Dobra.
Czego, czego?
O!
Uuu.
Ej, ej, ciekawe, czy na Cobweba mogę ich tego. The Man from the Fog. Brać?
Będę przed... Nie.
Czysto.
Od, od tego S M P się już zostało, mi słuchajcie.
Boże ty.
Od S M P mi już pozostało.
Czysto, no właśnie, słyszę. Ej, schodzimy też do piwnicy, bo to chyba jest jeszcze.
Nie, chyba nie ma.
Nie, no, faktycznie nie ma.
Eee, taki powiem dziwny dom. Spodziewałem się lepszego.
Nie, bo ja tu muszę sobie ogarnąć E Q ogólnie, wiesz? Dlaczego to nie jest?
Ale skruk, Jezus, dostałem takiego zawału.
Ja też mi się, ja też myślałem, że to coś jest. Jestem teraz w takiej najgorszej pozycji, dosłownie.
Ej, no. O Jezus. Leżę, bo nas lepiej słychać.
Krowy tam są.
O Jezus.
Nie, bo ja F pięć nie mam i to jest najgorsze, tak szczerze. Bo się, bo tak to by się spojrzał na F pięć do tyłu. A nie tak. No to sama chatka, co tam było. Co nawet nie idę tam.
Ta.
Pójdźmy gdzieś w tą stronę. Zobaczmy, co to jest. Ej, ej, faktycznie, faktycznie, gdzie mam, gdzie mam ten śpiwór? Czekaj, ja sobie zrobię wyro. To jak będę sobie umierać, to sobie postawię wyro. Też tak myślisz? To dobry pomysł? Nie.
Po co ci masz śpiwór?
Bo ja nie, nie wiem, czy śpiwór ci daje tego.
Spawn pointa?
Tak.
Chyba daję, a spróbuj.
Nie, nie daje. Chyba. Nie, poczekaj chwilę.
No nie daję, nie daję.
No.
Wolę mieć wyro, tak szczerze.
Kur.
Bo wiesz, bo jak będę sobie umierać, to sobie postawię wyro dwa razy.
Wiesz, bo ja wolę bardziej ten namiot... E, nie, <laughs> co tam, ten, e, śpiwór, ponieważ szybszy i w ogóle.
Dobra, dalej idziemy. Nie zatrzymujemy się, idziemy ku wschodowi słońca. Znaczy ku zachodowi bardziej. Co tam jest?
O! Kolejna chata.
Ej, wiocha! Nie!
Nie, to nie jest wiocha. Ej, to jest, co to jest?
Co tu jest? Wow!
Jezu, ta pszczoła. Ej, to jest wiocha.
To jest ta taka fajna wiocha.
No bogato.
A z niej będzie tyle żarcia, tyle ekwipunku w ogóle. I aż tu się wystakuje mocno.
Ile kur.
Właśnie najlepiej być na otwartej przestrzeni według mnie.
Ta, też, też. Ej, co za wiocha?
Jo, niedźwiedź! No jak...
Ej, ta, ta wiocha mi się podoba.
No, no fajna jest. Ona nie jest taka, wiesz, taka... Uuu.
Umeralny. Może po...
A w sumie nie przydadzą mi się. Albo...
Ej, może... A się spełniałem tym.
Arnold.
A czy, czy...
Ale fajne to jest.
Ej, tak.
Nawet growing time masz, chłopa.
Ej.
A na tym nie masz.
Nie, bo już jest dorosły, nie?
Tam myślę, że to roz... A myślałem, że to coś... Albo... A nie mam, nie mam tych. Drewna nie mam.
Ale z jajami wychodzi. Ej, idź do tego. Nie, używaj, spokojnie.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Myślę, że chce mnie atakować.
Ej, nie, wiocha mi się mocno podoba.
Ja mogę to tam ustawić spawn pointa faktycznie, to gdzieś to sobie ustawię.
Ale lagi! Ej, fajna wiocha.
Kozacka. A to jest na dwór chyba wyjście, ta to jest na dwór wyjście.
Mm.
Ja nie chcę tędy wychodzić szczerze.
Nie ryzykujesz.
Spawn pointa sobie postawiłem szczerze.
W tym villagerze się bawiąc tam. <gasps> Był ktoś, było coś tam, było coś tam, było coś tam, było. O kurde, jeszcze obok ciebie. Jezu, to są ci żraje.
Jest villager i ja... Ja cię...
Ale lagi! To jest... Ale lagi!
Kurde.
Ej, Mario, może połączymy te shaderki? Nie, bo kurde, bo dają klimat.
Nie wiem, ja mam wywalone w to, czy tu mam lagi, tak szczerze.
Ale ja nie mam. Bo te animacje za zabierają zbyt dużo, wiesz co chodzi.
Ja tego... <gasps> Ooo!
<gasps> Jezu, idzie! Ej, możemy do, no, no tego. Eee... Wiesz co chodzi.
Ej, zarąbiście, dalej nie mam na wiadro.
To robisz wiadro.
Nie mam na wiadro.
A musi mieć trzy. A to masz dwa.
Tam, nie mam, ja mam tylko jedno.
A? Aha.
Co to są za jakieś katakumby dosłownie tutaj?
Jakieś więzienie.
O. Ej, musimy zobaczyć, czy do Cobweba da się ich stawić, szczerze. Bo ja jestem ciekawy, nie wiem jak ty.
Chyba nie. Chyba nie.
Jestem ciekawy.
To już. Ja zaraz przyjdę, dobra? Idę po coś do zębów.
Dobra. Co mi tu włączył dosłownie? Wow.
Masz?
Coś ty mi tu włączył, chłopie.
Co? Co? Fajne, nie?
Mm, kozackie. Szczególnie w noc, no nie? Nic nie widzisz dosłownie.
I od razu pięćdziesiąt F P S, widzisz? Od razu. O, to jest spoko.
Szczerze nie, ja nie schodzę, ja nie schodzę, bo tu nic nie widzę, dosłownie.
O to chodzi. Lepszy ma.
Daj, ja dalej tego nie mam. Czekaj, czekaj.
<gasps> Coś było na dole. Coś było na dole, ej.
To ja już w ogóle nie schodzę.
Nie, akurat nie było, nie było. Coś na było. Coś było na dole. Nie, to nie było to. To było, i naprawdę to był jakiś chłop, jakiś Steve. Okej, mi się podobają te komposty. Jezu.
A ja mam tamtego, spawn pointa. To jest Goatman. A nie spodziewałem się, że on będzie w tej środku, szczerze.
Ja też.
To dlatego ty uciekłem. Zostawił mnie, chłop. Nie mógł się zająć nie mną. Co to ma być? On mi zdjął tą, tą tarczę na hita, widziałeś?
O, no widziałem.
I go kobłęby go nie powstrzymały nawet, jak tu widać.
Ty villager patrzący. Hmm.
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 Się chłopa nie spodziewałem się szczerze tutaj. A ty się spodziewałeś? Bo ja nie, ja kompletnie nie, szczerze. Jest to... Ja myślałem, że to zombiak, ja chciałem się tarczować na niego.
Hmm.
Mm, chłop na, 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 nawet na strychu nic nie ma. Dobra, wychodzimy z tego.
Green co jest?
Gdzie?
A nie, to jest... No, zapomniałem, zapomniałem. Nie było, nie było.
O, ej, to sobie wezmę szczerze. Jezu, strasznie łatwo się robi, się y, byłoby zrobić y, tego, enchant na trzydzieści, tak szczerze.
Stakować. No to.
Idziemy tutaj. Nie wiem, co to jest szczerze.
Ty kurde, on cię goni.
On się spina? Nie. Myślałem, że on się spina, szczerze.
Da.
Uuu.
Dostał?
Nie, nie dostał.
A trafiłem w niego w ogóle?
Nie.
Boże, jak się drze. Ja nie wiem, nie wiem dlaczego, ale gdzieś chyba zgubiłem mój żelazny mieczyk, bo ja miałem żelazny mieczyk, co nie?
Eee, nie.
Nie miałem? Mi się wydawało, że miałem. No to ta sama chata, co nie spłonęła, szczerze. Dzień dobry. <laughs> Kolejna, kolejna sobie spyglass. Ale mam już jedną.
No to nie, jak, jak da się to usunąć? A kliknij M-kę.
Błagam, że tu było jakieś żelazo, ja potrzebuję wiadro. Nie, no ja tam nie schodzę, nie, bo ja się boję, że dednę.
Bo, bo to jest dweller, też jest dweller. Dodany.
No wszystko mi wgrał, no nie? Żeby mi jeszcze było ciężej.
No da.
Tam chyba. Chyba tam idziemy. Bo ja mam na, na tym, ja mam na tym binda. O, coś jest? Nie, ja myślę, że to jakiś cmentarz, szczerze. O! Oni mnie ochronią.
To.
Ci. Ciekawe, czy z czego, coś z niego jest, szczerze.
<laughs> Chciałem go startować do łódki. Jak to jakby to wyglądało. Bo ja też oglądałem te streama.
Hi. Hello.
Napiszaj.
Hello, how are you?
Wchodzą ci byki ty.
To pomóż mi, pomóż mi, mordzia, ochroń mnie. Ty taki potężny, ja nie jestem potężny. A masz żelazo może, mordzia? Potrzebowałbym na wiadro. Nie wiem, czy ja chcę do lasu wchodzić, szczerze. Nawet do takiego odkrytego.
No ja, ja już tak, bardziej ta, no.
To się będzie działo.
Nie. Tylko tego chłop się po prostu zrobi kuku.
No, najwyżej zdechnę, no nie?
Oficjalnie godzinę streamujemy.
Kozacko. Ja się nie czuję w ogóle z tym dobrze. Się boję.
To była seria? Nie.
Nie, no chyba gdzie. Ej, a to ładnie wygląda, szczerze. Jo!
Dodatkowe przybliżenie.
<laughs> No jeszcze. No to ładnie wygląda te pole, actually. Mi się podoba.
Z, kap z kapą byłoby, byłoby o wiele lepiej.
No, odwal się ode mnie.
<gasps> Herobrine! Herobrine! Spójrz go najgorsze.
Nie, bo mnie zacznie atakować, ja nie chcę. Ej, by F pięć mu zrobił.
Ej, bo jak on cię śledzi.
No to przecież zostań, chłopie. Co ty? Nie interesujesz mnie. Nie jesteś moim kolegą. Nigdy nie będziesz.
A wiesz, da się pokonać Herobrine'a?
Nie się przybliżył. Odwal się ode mnie. Pedofil, pedofil. Herobrine, skaczesz ze mną? A ty skaczesz pierwszy. E, nie wiem, jak tam na drugą stronę się to sobie totalnie. No odwal się ode mnie. Co się na mnie gapisz? Zboczeńcu jeden pedofilu. Perfidny. Taki właśnie z niego kolega. A ty jesteś dobry kolega? O, czemu? Tam był Herobrine gdzieś. No odwal się ode mnie.
To chyba cię atakuje.
Nie no, ja nie czuję się safe, I'm not safe. Już jest nim! Nie, no odwal się ode mnie.
Kto? Spojrzałeś, spojrzałeś się, co nie?
Chyba.
Spojrzałeś się. Co tam jest?
Wali? <gasps> Skrzyżowało? Game crash.
Jo, nie pokazujmy tego, to jest konto tej.
To? Żeby mi nic z tego, wiesz, nie weszło mi. Jak król. Ale teraz się szybciej załaduje, nice. Lecimy z tym koksem V dwa.
Be careful.
Careful. I'm careful.
No nie. Nie. Nie, no. Myślałem, skraszowało się tym. Jeden F P S.
Kurde.
Jeden. Press J. A kliknij J.
Ej, co? Co jest, co jest, co jest, co jest?
Tam coś jest.
Nie, jak ja mam lagi, to ja się buduję w górę, mam wywalone w to. Ja nie chcę tu zginąć. Nie przez laga.
Ale trafisz go może.
Dostał? Dostał chyba. No, pokaż ząbki. Pokaż ząbki. Do dentysty byś poszedł.
On tak. Lagi są na streamie.
I strzelać nie mogę? Co jest z tym łukiem?
Dobra, no.
Mówię, że możesz spinać. Latarkę rób.
Kurde, jakie lagi!
O my.
Ale ja jestem ciekawy, jak on tam się wepchł. Wespnął się tak szczerze.
Mówię, że możesz spinać.
Nie, tam jeszcze... Ktoś jeszcze jest w tym domku? Ale nie sądziłem tak szczerze, że on się może we wespnąć tak, tak naprawdę, szczerze.
No, a, no a widzisz.
Nie, bo ja tam próbowałem na, na postawić tam łódkę, tak wiesz, tak spanikowałem lekko. Żeby tak, wiesz, zlecieć tą łódką, a nie tak, wiesz. Już potem powiedziałem, że... No co jest?
Co?
Kurde, no piąty raz rozwalam te drewno. Nie rzuć mi jeszcze go.
Lagi. Lagi są.
To patrz na przykład na minimapę teraz. Jest chłopów tam. Na dworze. A mi się wydaje, że, że to to nie jest całe tego zlutowane, jak mi się wydaje.
Hmm.
Mm. To był ten pillager.
Co jest?
Jak tu coś weszło i za chwilę zdechnę, się ostro zdenerwuję. Przynajmniej to też może jest jakoś tam.
To trzeba wrócić na naszą chatę tam.
Tam nie wrócę, tam jest już za daleko, Patryczek.
Co?
To tam jest za daleko. No ty!
Miner!
Ja, ja mówiłem, że jak mi coś tu wyskoczy, to ja... Jak on dalej tam jest... No, przyszedł i... Zirytowałem się szczerze. Ja już przewidziałem przyszłość, że tu, że tu coś będzie, że tu mi coś wyskoczy.
No, bo
Ej, pillager? No nie, no odwal się ode mnie!
Oj dupa. No i wszyscy cię atakują.
No dosłownie. Jestem bez itemów. Leżącego się nie bije. Ta też szklarnia jest cała zamknięta? Ej, ona jest chyba cała zamknięta, tak mi się wydaje. No weź, wejdę jeszcze do tego, bo to wygląda mi jak blacksmith, tak szczerze. Jak kowal.
Jo.
O, dobra, dobra. Mam jeszcze jakieś bloki, nie jest źle. A łóżko jeszcze zrobię. Ja nie wiem, ja tu mam takie, nie wiem jak nawet jak to powiedzieć. Zirytowanie?
Też trochę nie.
Nie, bo wszystko mi się akurat teraz mi się uwzięło, wszystko na mnie, nie?
No.
Ja już mam na to wywalone, czy tak naprawdę zdechnę, czy nie.
No jak innego, innego moda gramy?
Masz jakiś jeszcze inny?
Na to?
Jasne, możemy.
Dobra. To na Twitch kończymy?
Tak.
No to siema, wi- dzisiaj nie, było oczywiście wcześniej, zamiast o osiemnastej, to mieliśmy o szesnastej, coś tam.
Cieszcie się.
No.
Pewnie nie byłoby.
No, <laughs> akurat pamiętam.
Patryk Piwniczak.
Ta. Tak.
Napiszcie, żeby Patryk wyszedł z piwnicy w końcu.
Nie, to się nigdy nie wydarzy. To siema.